Siemanko, siemanko, więc bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w dzisiejszym odcinku budowa bazy, budowa podwójnego bunkra, bo obiecałem. I powiem wam, że wybudujemy tylko podstawy tej bazy, dlatego że dalej sobie możecie zrobić bazę po swojemu. Możecie zrobić zwykłą bazę, taką o, możecie zrobić jakieś coś takiego popieprzonego i w sumie z tej bazy da się zrobić wszystko, więc to już tak naprawdę wasza wola, co zrobicie. W sensie budować to można na miliard różnych sposobów, więc bez sensu, żebym pokazał budowę całej bazy, bo tą bazę możecie wybudować po swojemu i to nie ma sensu, ale muszę wam pokazać core, czyli ten powiedzmy środek, to główne coś, z czego się zaczyna budować bazę, dlatego że to zwykłe coś jest na 24 rakiety, jak dobrze zrobicie, to nawet na 32. A jest to dosyć mała baza i to jest baza dla raczej solo, solo, duo, a trio to już będziecie się troszkę bardzo denerwować, więc polecam dla maksymalnie dwóch osób tą bazę robić. Albo solo. No to nie jest dużo, uwierzcie mi na słowo. Zaczynamy bazę budowania od tego, że wybudujecie sobie takie piękne dwa kwadraty. Te dwa kwadraty są bardzo ładne i do tego musicie zrobić takie kwadraty i wtedy będziecie szczęśliwymi ludźmi. Robicie mniej więcej coś takiego i tutaj sobie budujecie coś takiego. Tylko ja od razu buduję sobie z metalu, bo nie chce mi się marnować, że tak powiem, czasu. Dobra, jak już macie postawioną szafę i macie wybudowane coś takiego pięknego, robicie to sobie tam z drewna, kamienia, whatever, to musimy jeszcze zrobić dachy, bo ktoś tam wejdzie dachem. Kipo. Następnie budujemy tako, bo trzeba to jakoś zamknąć. I tu budujemy sobie ładny kwadrat, żeby można było jako tako wyjść. O tako. Teraz sobie to ładnie zabudowywujemy. I mamy prawie wybudowaną bazę. Zaraz wam będę wszystko tłumaczył, o co chodzi. No i teraz tak, jeżeli chcecie mieć więcej trochę miejsca, to polecam zamiast tam to sobie zamykać i tam budować kwadrat, to wbudować tutaj na przykład jeszcze jeden kwadrat, o tako, i zabudować go sobie o tako i będzie tako. I będziemy mieli teraz takiego kutonga, mini dildo z małym ptakiem. I tako baza wygląda. Dlaczego tu? Dlatego tutaj macie tako, bo macie po prostu więcej miejsca, co jest całkiem proste i logiczne. Teraz bardzo ważną rzeczą jest, ja sobie wyłączę na razie tego noclipa, bo on nie ma sensu. Bardzo ważną rzeczą jest, aby sobie tutaj wsadzić jakoś graty. Polecałbym w to miejsce wrzucić sobie skrzyneczkę. Teraz będziecie wiedzieli, czemu to jest podwójny bunkier, bo na razie to nawet nie jest podwójny bunkier, tylko jest pojedynczy bunkier. Zastanawiam się, czy jestem w stanie tak postawić. Jestem w stanie tak postawić śpiwór. I wtedy możecie sobie postawić tutaj więcej skrzynków i być bardziej szczęśliwi.
Małe skrzynków poproszę. Małe skrzynków się jeszcze powinno zmieścić. Ze dwie sztuków, albo się nie zmieści, zaraz zobaczymy. Zmieści się. Dwie sztuków skrzynków, albo jedna. Dobra, może być jedna. Nie ma to większego znaczenia. I teraz tak, ogólnie ta środkowa część bazy, czyli ten kwadrat, który żeście wbudowali, najlepiej jest sobie zrobić z HQ. I tego HQ wbrew pozorom wcale nie pójdzie wam dużo, zaraz dokładnie będziemy wiedzieli ile, bo około pewnie 200. Powiedzmy sobie 200, 300, 400, nawet 500 HQ, grając solo jesteście w stanie w ciągu jednego dnia ogarnąć sobie z przeróbki chociażby materiałów. Więc weźmiemy sobie 300 HQ i teraz tak. To musi być z HQ, to musi być z HQ, to musi być z HQ, to musi być z HQ. To i to musi być z HQ. Włączam non-slipa i buduję dalej. To HQ, to HQ, to HQ, to HQ. To HQ, to HQ i to HQ. I teraz ja sobie tam zabudowałem rzeczy, pewnie mówicie, no debil, zabudował się i teraz jak on wyjdzie, no idiot. Ale chodzi o to, aby tak było to zabudowane. Stawiacie sobie następny śpiwór, jeden nazywacie sobie, nie wiem, BUNKIER we środku, drugi nazywacie sobie BUNKIER, że tak powiem, na zewnątrz i macie praktycznie wybudowaną bazę. Wstawiamy sobie drzwi. Teraz tak, miejsce na piece. Macie dwie opcje. Albo robicie tak, że wstawiacie sobie tutaj... Dobra, to są całe ścianki. Albo wstawiacie sobie tutaj piecyki, aczkolwiek ja nie polecam. Albo wstawiacie sobie tutaj więcej skrzynek, bo w tej bazie jest turbo mało miejsca. Niestety, ale taka jest prawda, że miejsca tutaj jest tyle, że prawie go nie ma. Więc jak najwięcej skrzynek możecie sobie tutaj wcisnąć, żeby być bardziej... Oj, coś zepsułem. Żeby być bardziej szczęśliwymi, nie będę tego wstawiał jakoś super dobrze. Byle mi się to postawiło. Dobra, jednak będziemy wstawiać super dobrze, bo to jest bez sensu, tak ustawianie. Poproszę o możliwość budowy. Thank you. Teraz się okaże, że mi skrzynek zabraknie. Helikopter leci. Dobra, tu wam się jeszcze jedna mała skrzyneczka zmieści. Możecie też zrobić opcję taką, że którąś z tych stron budujecie z pół ścianek, nie z całej ścianki. Wtedy będziecie mogli zrobić na przykład taki myk. No to już, że tak powiem, historia dowolna. Teraz tego nie postawię pewnie. Oczywiście, że nie postawię. Uwielbiam tą grę. Po prostu kocham. Wcale nie jest trochę niedorobiona, no ale, że tak powiem, takie życie. Robicie sobie tako. Robicie... Chodź tu. Robicie sobie tako. I teraz sobie możecie zrobić taką sytuację i tu postawić sobie następne skrzynki. Wtedy będziecie mieli troszkę więcej skrzynek. Do skrzynek będziecie mieli dostęp na luzie. Tutaj możecie sobie capnąć skrzyneczki, tu możecie capnąć skrzyneczki, tu możecie postawić jeszcze jedną. Wasza wola. WBK stawiamy sobie gdzieś tu, bo tak. Nie mamy miejsca na piece, więc stawiamy sobie je tutaj, żeby sobie po nich włazić. Ewentualnie możecie ich wstawić więcej, da radę, zmieści się, no problemo. Tutaj nie stawiamy nic. Ewentualnie tu możecie zamiast skrzynki postawić sobie dwa piecyki, tutaj skrzynkę, tutaj następne skrzynki. Wbrew pozorom mała baza, ale jest tutaj trochę miejsca. WBK równie dobrze możecie postawić tu, albo możecie tu postawić więcej skrzynek, żeby mieć to, nie wiem, żeby mieć po prostu tutaj jeszcze materiały, co jest całkiem chyba logiczne, że powinniście mieć tutaj skrzynki. Więc ja tu wstawię skrzynki, bo potem będziecie mówić, że ej, ale tam nie ma skrzynek i jak stamtąd wyjść, jak tam nie ma żadnych przedmiotów, zrobiłeś do dupy bazę, więc skrzynki. Gdzie są skrzynki? Jesus, jak ja nienawidzę tego menu. Na chybił trafił. Zamiast patrzeć po nazwach, to ja lecę sobie tako i szukam skrzynków. Wezmę od razu 100, żeby nie musiał tego 10 razy szukać. Tak, nie mogę. Smutek. Więc będzie tak. Dobra. Ech. I teraz muszę jeszcze wam to wytłumaczyć wszystko, co tu chodzi. Dobra, ta baza na razie, jakby na to nie patrzeć, jest na jedną parę drzwi garażowych i w sumie na... Teraz tędy nie przejdę. I na jedną ścianę, czyli na razie jest na... Nie umiem liczyć, 19 rakiet, jakby na to nie patrzeć, więc trzeba to troszkę dorobić. <clears throat> Niestety musicie zaopatrzyć się w coś takiego jak wrzutnik, bo nie wyciągniecie sobie rzeczy ze środka bazy, więc wrzutnik musi być. Oczywiście ja wrzutnika będę szukał teraz miliard godzin w tym menu. Dobra. Robimy tak, cyk, cyk i już możecie sobie stamtąd wyciągać rzeczy. Teraz tak. Bardzo prosta sprawa. Wychodzicie sobie z serwera. Dobra. Begradę. Wy tego sobie nie użyjecie, bo tak. Dobra. Tu sobie zabudowujemy tak. A tu sobie zabudowujemy tak. Nie wiem, czy ja to dobrze zabudowałem. Źle to zabudowałem. Tak o.
I jest cacy. I nie macie bazy. Baza zepsuta. Dobra. Ale, żeby nie było, z tej strony baza niestety jest na małą ilość rakiet, co nie jest fajne. Więc niestety, ale musimy zrobić coś takiego. Musimy zrobić tak. I tak. Dobra, tym oto pięknym sposobem mamy bazę w kształcie jeżozwierza. Hipo. I mniej więcej, żeby do niej wejść, a przynajmniej dostać się do głównego lootroomu, potrzebujecie od najsłabszej strony, czyli od zewnątrz, bo tędy się nie opłaca. Chociaż w sumie od każdej strony potrzebujecie 16 i następnie 16 od tej mańki rakiet, czyli 32 rakiety, a od zewnątrz potrzebujecie 8, 16, czyli 24 rakiety na taką małą, prostą bazę. Oczywiście zaraz pewnie ktoś powie, że no ale ziomek, przecież jak się gra, to tutaj jest otwarte i tutaj jest 16 rakiet, a tutaj jakby na to nie patrzeć, są jedne drzwi, więc potrzebne ci jest następne 3 rakiety plus minus, tak mniej więcej, więc trochę okłamałeś, bo to nie są 24 rakiety, więc żeby było prościej, to ja zrobię mniej więcej... Dobra, teraz zepsułem. To ja zrobię mniej więcej coś takiego. Wybuduję tutaj sobie kwadrat. Umiecie budować kwadrat, na pewno umiecie budować kwadrat, nie powiecie, że nie. Teraz sobie zrobię tako. Zrobię nawet jeszcze bardziej. Kurde! Ziomek, zrobię sobie jeszcze bardziej tako. I teraz zrobię tako. I w tym momencie możecie sobie wstawić 5 miliardów drzwi. A baza i tak będzie tak samo, a w sumie nawet troszkę lepiej, przynajmniej od tej strony zabezpieczona. Więc żeby nikt nie mówił, że ej, ale trochę skłamałeś, to ja zrobię po prostu więcej par drzwi i wtedy nie będzie, że ja skłamałem. Także cyk, cyk. I tak jak ktoś będzie właził, to pewnie wejdzie sobie tędy, to będziecie mieli otwarte, jak będzie na serwerze, będzie tutaj ładował. Dobra, ale swoją, tak, byty wy, byty wy. Tej bazy nikt nie jest w stanie rozwalić, jeżeli będzie robił to pierwszego albo drugiego dnia, przynajmniej w większości przypadków, dlatego że takich baz nie opłaca się rozwalać, bo to są bunkry. I już zwykłe pojedyncze bunkry są ciężkie do zrajdowania, bo wystarczy, że ktoś siedzi w bazie i sobie tutaj postawi ściankę i Do tego sobie postawi sufit. Już tutaj tak nikt nie wlezie, bo to już jest dużo rakiet. A co dopiero jak ktoś sobie to tak zabudował od każdej strony, to nikt tego nie będzie sadził. 300 haków wam wystarczy. Tego nie musicie ulepszać, jakby na to nie patrzeć. Ważne, żebyście ulepszyli dookoła i ważne, żebyście ulepszyli tutaj z trójkątów, a dalej potem tą bazę, jak chcecie, tak możecie budować. Możecie zrobić sobie wyjście na górę, wyjście na dół. Tych drzwi ogólnie nie opłacam budować, bo to jest trochę bez sensu. Raczej opłacam wybudować tutaj fundamenty i zrobić jakieś inne ściany, inne pierdoły, żeby zakryć to, żeby tutaj nikt nie wlazł, bo tutaj sobie wtedy wejdzie od razu i mu się to otworzy, wiadomo. Więc radziłbym budować ten sam środeczek z tą pojedynczą parą drzwi. A to już dalej możecie zabudować jak chcecie. Możecie zrobić miliard wyjść na górę, drzwi do przodu, drzwi do tyłu, futryny sklepowe, znaczy witryny sklepowe i całą resztę. Wygląda to pokracznie, więc I'm sorry. Wezmę to zburzę, bo mi się to zupełnie nie podoba. I niech sobie będzie tak jak było. Bo jedna para drzwi na sam początek i tak wam wystarczy na 100%. Więc żeby to brzydko nie wyglądało, ja sobie to rozwalę. Nie ulepszę. Rozwalę. O tako. Jak dla mnie ta baza jest całkiem spoko i polecam ją budować. Wiadomo, możecie pokombinować i możecie robić rzeczy tego typu. Jeżeli wam jest za mało drzwi, to możecie zawsze wybudować coś takiego i wstawić sobie tutaj garażówki. Będziecie mieli wtedy więcej drzwi i może będziecie się z tym czuli, nie wiem, bezpieczniej. I wtedy to mi jest niepotrzebne. Dziękuję. I wtedy, żeby tego nie było widać, możecie kombinować na takiej zasadzie, że sobie to po prostu zasłonicie. W ten sposób. Bo tak też się da. Ale jak ktoś jest bardziej ogarnięty, to i tak przez to, że te bramy garażowe wystają i przez fundament z haku, i tak będzie wiedział, że to jest BUNKIER, a zwykle jak ktoś widzi, że coś jest bunkrem, to i tak nie będzie tam właził. A nawet jak wejdzie wam tutaj i zobaczy, o, BUNKIER, otworzę sobie go na 16 rakiet, to wejdzie tędy, a potem zobaczy, o, jednak sobie go nie otworzy na 16 rakiet, więc to też jest dobry sposób, żeby zbejtować kogoś, żeby wchodził przodem, dlatego że przodem tych rakiet potrzebne są 32, a od boku macie 8 i 16 i macie 24. Proste, jak budowa cepa. Taka oto baza. To nie jest, nie wiem, jakaś super baza, która jest z każdej strony ładna i piękna, ale baza nie ma być ładna i piękna, tylko ma być debiloodporna, rajdoodporna. A jak gracie więcej osób, to sobie możecie większy BUNKIER wybudować albo, nie wiem, zrobić, opieprzyć go metalem i haku miliard razy. W każdym razie 300 haku to nie jest dużo i da się to da radę to ogarnąć, nie wiem, w 2 godziny gry. Na luzie, w 2 godziny gry. O metalu to już nie wspomnę, bo to jest bardzo mała baza, tylko tyle, że jest bardzo upierdliwa i niestety, ale jest mega, ale to mega Malutka. Mały koszt, mała baza. Dużo rakiet. Chcieliście, żebym tą bazę wybudował na odcinku, więc ją buduję. A następną bazę wybuduję dużą, normalną, ładną, bo tak, bo mam fajny jeden ciekawy pomysł. Dobra, ja się z wami bardzo serdecznie żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w następnym odcinku. Live'y są na Twitchu. Byty wy, jak ktoś chce, to zapraszam na Twitcha. Ja się żegnam. Trzymajcie się. Cześć.
Who do the shit that I do?